Witam na prezentacji przygotowanej specjalnie dla portalu helpbay.org. I na tej prezentacji pokażę, w jaki sposób do pliku PDF możemy dodać sobie komentarz lub wyeksportować go do pliku w formie JPG. Żeby to zrobić, wchodzimy na stronę www.docutrack. Przechodzimy sobie do zakładki Download i pobieramy sobie pierwszy z tych programów, czyli darmowy PDF-XChange Viewer. Tu po prawej stronie mamy możliwość wyboru właśnie pliku instalacyjnego. No ja myślę, że najlepszy będzie w formie exeka. I klikamy Download. Po pobraniu pliku instalacyjnego klikamy sobie na niego. Tutaj w pierwszym kroku wybieramy sobie język, czyli oczywiście polski. Tu klikamy sobie oczywiście dalej. Akceptujemy umowę licencyjną. I tutaj te dwie opcje możemy sobie odznaczyć, jeśli nie chcemy, żeby program integrował się właśnie z naszymi przeglądarkami. No i żeby po prostu nie odnosił się, jakby można powiedzieć, domyślnie do otwieranych plików PDF w tych właśnie przeglądarkach. To oczywiście dalej. I tutaj też jest taka ważna opcja. Jeżeli mamy na przykład dwa programy, czyli ten najpopularniejszy Acrobat właśnie Reader PDF i na przykład ten program, możemy ten ustawić jako domyślny, czyli ten, w którym będą od razu otwierane nasze pliki PDF, no lub możemy po prostu sobie to odznaczyć i kliknąć dalej. No i wtedy standardowo pliki PDF będą otwierane w programie Acrobat Reader. Te dwie opcje sobie odznaczamy, bo to są tylko dodatki całkowicie niepotrzebne do przeglądarki. Klikamy dalej. Tu oczywiście zaznaczamy sobie free version, czyli wersję darmową i instaluj. No i to jest już końcowe okienko. Klikamy zakończ, no i od razu zostanie uruchomiony program. To znowu pada w pierwszej kolejności to pytanie, czy mają być otwierane pliki PDF właśnie przez Xchange Viewer, czy ma być to domyślna nasza przeglądarka. No tutaj możemy sobie zaznaczyć, żeby już nie pytał w przyszłości i w tym wypadku dam nie. I teraz otworzę sobie już jakiś plik. Teraz co możemy sobie tutaj zrobić? No przede wszystkim możemy sobie wpisać jakiś tekst. Jest to ta pierwsza opcja u góry. I klikamy sobie tekst. Jeżeli tu klikniemy dwa razy, mamy możliwość zmiany obramowania tego naszego tekstu. Jak widzimy, są to różne rodzaje tych ramek. Jeszcze raz. I tutaj jest możliwość zmiany też grubości właśnie tego obramowania. Jak widać, tak to wychodzi. Tu jeszcze możemy sobie dalej dodać pole tekstowe, jeżeli chcemy od razu na jakąś określoną ilość tekstu i na określoną szerokość czy wysokość. Możemy sobie dodać też takie pole od razu ze strzałką, które będzie nam na przykład pokazywać, że to jest jakiś tam obwód elektryczny czy coś w tym stylu. Tutaj dalej mamy możliwość rysowania różnych obiektów. Na przykład może to być strzałka, Jakaś linia, koło, na przykład coś takiego. I możemy sobie też wypełnić ten nasz obiekt. Tak samo zresztą tyczy się to też do ramek tekstowych. No, jak widać, w ten sposób to wychodzi. Tu jest jeszcze coś takiego. Tutaj idąc dalej jest ołówek i gumka, czyli takie proste jakieś rysowanie prostych linii. No i gumka, która ściera nam akurat te linie. Dalej jest to stempel, czyli no takie jakieś standardowe wzory. Tutaj też możliwość ustawienia sobie takiego elementu, który będzie linkiem, który będzie nas kierował do innej strony w dokumencie. I tutaj jeszcze jest coś takiego ciekawego jak strzałka, która może pokazać nam odległość. O, na przykład tyle. I tu klikając sobie na tą strzałkę mamy możliwość wyboru różnych właśnie jednostek. A tutaj jeszcze takie różne bryły właśnie można też robić. I teraz możemy sobie albo te wszystkie zmiany standardowo zapisać, klikając na zapisz, lub możemy sobie wyeksportować to do grafiki, czyli plik, eksportuj. I tu mamy do wyboru różne formaty graficzne i klikamy sobie na eksport.
I jak widzimy, ten nasz plik został wyeksportowany do JPG. Do czego nam się coś takiego może przydać? No przede wszystkim do tworzenia właśnie jakichś takich opisów przy prezentacjach, żeby opisać sobie właśnie jakiś taki schemat lub instrukcję, no i wrzucić to sobie potem na przykład do Impressa lub do PowerPointa. To wszystko. Dziękuję za uwagę.